Witam Was serdecznie. 8 rano, a tu przed moim hotelem, czy to już roboty to już trwają i trwają, nie? Ale wreszcie zabudowali to, to dziadostwo nie będzie śmierdziało, bo to przecież takie smutno. To całą ulicę przebudowują. W nocy wylewali ten beton. Ten beton był wylany w nocy. Maszyny kuli stary asfalt, stare chodniki, wszystko w nocy kuli. Hałas jak skurczybyk całą noc, czy którąś noc z kolei. Dobra, idę się przejść. To już oczywiście smog już jest z samego rańca, nie? No, odwiedziłem tą małą faremkę. No, w poprzednich odcinkach wam pokazywałem. W poprzednich odcinkach wam pokazywałem, jak tutaj zaczęli coś tutaj działać. Tu jakieś takie ładne roślinki zaczynają rosnąć. No i tutaj są tabliczki teraz postawione. Tam jest tabliczka jakaś. Girten. Tam jest Sandokan. Sandokan. Pan przyjechał do pracy. Pana sobie rośnie. Pan przyjechał do pracy, to jest pan ogrodnik. Tu jego samochód tutaj często i gęsto stoi. No i tu mamy jakieś sałaty, tutaj chili. Ładnie rośnie. Tutaj mamy orzeszki ziemne. To są orzeszki ziemne. Tam są też orzeszki ziemne. Tam dalej nie wiem, czy mogę iść, bo to pan będzie na mnie krzyczał może. No ale widzę, że teraz coś się zabrali i ładnie rośnie. To mają flance posadzone. A, nie uwierzę, bo mają nawet rozmaryn. Rozmaryn posadzili. Oho, ho. Tam mają jakieś ładne roślinki. No, zmieniło się dużo. Ktoś to wziął i robi. Tu mają taką ładną roślinkę. Tu mają takie ładne roślinki. No i tutaj mają różne flance, tam były gdzieś truskawki. To jest ciekawa roślina, nie? Kwitnie. Fajnie. Ja co to jest? Nie ma tabliczki, ale takie ładne.
Tam jest ten bananowiec. Dobra, idę dalej. Tu już panowie zamiatają, czyszczą z samego rana. Tam już służby porządkowe jadą. Elegancko. Mokro jest, bo w nocy coś popadało. Autobus dzieci do szkoły przywiózł. No, dzieci mają taki szkolny autobus. A moje chatki się oczywiście nie udało załatwić, nie? Chatki się nie udało załatwić. A, szkolny autobus. Takie ładne autobusy mają. No i tutaj macie szkołę. Elegancko na zielono. Macie szkołę, a tutaj macie taki park przy szkole. No. W szkole oczywiście są, w środku tam jest boisko do koszykówki. Na zewnątrz jest moje boisko do koszykówki, można sobie iść pograć. Idziemy trochę tak od tyłu. No, trzepaki. Tu nikogo nie widziałem na tych trzepakach. Przeważnie zajęte jest przez tych no, jak oni się nazywa, no i kasa leży. No i nie zbierają takiej kasy, a łapy wyciągają po kasę. O, autobusy. Gdzie? Takie autobusy. No i 5 stów znalazłem. Znowu będę miał bezdomnego jakiegoś. Będę miał mu co dać, bo tak to. No. Opadało boisko moje mokre. O, sprzątają boisko. Musiała być burza widocznie, przespałem burzę. Dobra, tam panowie już mają odprawę. Tu sprzątają mi boisko na popołudniu. A ja pędzę dalej do domu. Przechodziłem tutaj tą ulicą tyle razy, ale tej pani to nie widziałem. Ja teraz się boję tu łazić po takich zakamarach, bo tutaj gdzieś tak krokodyle i węże. Ale tej rzeźby nie widziałem. Straszna trochę taka, nie? Ale tutaj to nie wiem, czy to nie wygląda jak kawałek grobu.
Albo co to było? Czy to kwietnik taki tu zrobiony? Nie, to takie kwietniki ktoś tu porobił. Wygląda normalnie jak tutejsze groby. Jeszcze ta pani tutaj do tego. To już całkiem wygląda jak dziwny cmentarz. Dobra, odpycham się do domu. Odpycham się do domu, gorąco się robi. Taka spokojna ulica. Pycham się uczyć się grafiki komputerowej. Tylko komputer mój jest za słaby, ale do nauki może być. Nie robię jakichś specjalnie wielkich prac, czyli tam podstaw można się nauczyć. No, tutaj jest park. To jest taka spokojna dzielnica. Mógłbym iść ulicę dalej, ale tam już jest główna. A nie chcę iść na głównej, bo główna ulica to jest... O, ptaszki słychać? Nie chcę chodzić głównymi ulicami, bo smród spalin mnie dobija. No. A tak zobaczcie, jak ludzie sobie mieszkają wśród palm, bananowców, nie? No takiej małej przestrzeni. Zobaczcie, ile tu jest. Tu słońce. Słońce się już przebija przez banany. Na takiej małej przestrzeni, nie? Palma, kokosy na palmie. Nie wiem, czy widzicie? Kokosy na palmie. I tutaj taki ogródek ktoś sobie zrobił. Fajnie to wygląda. No. Dobra, pędzę dalej. Wyszedłem jednak do głównej drogi, żeby pokazać wam, jaki bałagan jest. Tutaj robili te schody. Tam zrobili taką małą fontannę. Takie 3T. Tu widziałem, jak to odbudowywali. To nawet nieźle im to szło. Tutaj u góry to, co widać, to jest kawiarnia. A, krzaki poobcinali, pozakładali takie kółka, co by się nie poprzewracały. No i zobaczymy ten bałagan. Muszę się przedostać na drugą stronę. Tutaj też. Po drugiej stronie wszystko poryte, nowe chodniki zakładają. No, nowe chodniki wyglądają masywnie. One są robione masywnie. One są robione z dwóch warstw. Właściwie z trzech. Jest zrobiona betonowa taka na sucho podsypka ze żwiru i z betonu. Na to jest położona folia. Później na tę folię jest położone zbrojenie. Patrzcie, ja wam pokażę.
Widzicie? Na tą folię jest położone takie zbrojenie, na to zbrojenie jest wylany beton, a na ten beton jeszcze są położone płytki. No ale niestety tutaj już wygląda. Tu jeszcze ten kawałek im został. Powiem wam, że jak na tutejsze warunki, to dosyć ładnie im to idzie. Chłopaki coś śniadanie jedzą. No tutaj jeszcze takie zostało. To jest już za moim hotelem. Przy moim hotelu już wyglądały ładniej. No i tutaj są odprowadzone wszystkie rury ściekowe. Czyli taka kanalizacja. No, takie gruzowicho, nie? Czyli taka kanalizacja jest. Krawężniki. Tak zrobiona jest kanalizacja. Tak jest obmurowane u góry i na to przychodzą te blachy, a na te blachy przychodzi beton. A to jest ten piasek z cementem, co wam mówiłem kiedyś. To jest gotowy piasek z cementem, tylko dolewasz wody ile chcesz. Na podsypkę. Na te. No a ja już jestem u siebie. Chłopaki dopiero śniadanie, tu parkingowcy śniadanie sobie robią. No i tutaj kostkę pościągali, będą zakładać z powrotem. Muszę uważać, żeby mnie nie przejechali. No. I także elegancko jest zrobione. Tam uciekł. Ja właściwie mogę przejść sobie tędy chyba. Tutaj jest miejsce na studzienkę. No, tu świeżo wylany betonicho. Wjazd elegancko zrobiony. Tam dalej jeszcze chłopaki robią. Myślę, że za 3 tygodnie już się tego bałaganu pozbędziemy. To na razie tyle, idę się uczyć grafiki. Postanowiłem sobie ugotować jabłka. Sobie zrobię z ryżem. Nie mam piekarnika, nie mam jak zrobić sobie, nie mam prodyżu. Bym sobie zrobił ryżu z prodyżu z jabłkami. A tak gotuję jabłka z cynamonem, kardamonem i goździkami. Później to nie są typowe jabłka do gotowania, to są takie słodkie jabłka.
No nie są takie kwaśne, ale to dobrze, bo wtedy nie muszę dosładzać. Chociaż nie dosładzam cukrem, tylko dosładzam ksylitolem, ale do tych jabłek nie muszę dodawać nic. Można dodać sobie skórkę z pomarańczy, skórkę z cytryny. O, cytryny dodaję, nie? Jak jeszcze trochę się podgotują, to dodam skórkę z cytryny. No i oczywiście sok z cytryny, żeby je zakwasić. Można dodać jeszcze sok z pomarańczy, skórkę z pomarańczy dla lepszego smaku i to można sobie jeść z jogurtem, z ryżem, z różnymi takimi. Nadają się też do pieczenia, do szarlotki się nadają. Jabłka nadzienie różnych rodzajów. Pokażę wam, jak się ugotują, jaką mają konsystencję i do czego się nadają. Witam was ponownie. No nie mogłem już dzisiaj wyjść. Niestety, bo się rozpadały jakieś burze. Wczoraj zrobiłem leczo, a dzisiaj zrobię sobie wołowinę. Wołowinę i dodam te leczo, co wczoraj zostało, i będzie obiad z makaronem. Mam takie dwa makarony do wyżarcia. Sobie ugotuję cebulki, dodam czosnku. Zasmażę to mięso z cebulkiem i z czosnkiem i do tego dodam te leczo z wczoraj i będzie jedzonko. No, wołowina mi się ładnie przysmażyła. Tutaj mam z wczoraj jeszcze zostało mi leczo. Makaron się robi. Będzie obiadek na dzisiaj. No. No i obiadek na dzisiaj wygląda następująco. I tak cały dzień mi zleciał, trochę się pouczyłem, jak się robi grafikę komputerową. Trochę się pouczyłem grafiki. I tak obiadek. Czas do obiadu zleciał. Piąta godzina, zjem obiad, później jeszcze może gdzieś się przejdę, jak przestanie padać i dzień zaliczony.